14 dzień marca, skok temperatury po dużych chłodach jest 16 stopni i to jest taka dziura, gdzie jak zdążę zrobić przeglądy, to dobrze, a jak nie, to nie. Obloty są piękne, ale co w środku, to dopiero będzie wiadomo, jak zajrzę. No żwawo to jest, lubię ten szum. I już i pyłek noszą. No, zwijają się ładnie. Te jako jedyne zachowywały mi się inaczej niż wszystkie. Mianowicie nie widziałem czegoś, co by było objawem oblotu. One od razu wylatywały i szukały pyłku. I tak było kilka dni temu. Czy trzeba było im podawać ciasto? No, one miały tendencję do wychodzenia do góry na powałkę i tutaj przebywania nawet w chłody. Jak widać, zjadły, czyli trzeba było. A zaraz zobaczę, co one tam mają pokarmu. Pineska na ramce oznacza, że w zeszłym roku tutaj był długo czerw. Jak z pokarmem? Po pierwsze widać świeży. Jest to nieprawdopodobne, ale widać świeży. Króciutko będę oglądał. Nie widać czerwiu, ale z pokarmem jest źle. Czyli dobrze, że im dałem wcześniej ciasto. Na 10 ramkach są. Ale może tylko tyle ramek jest, a może nie obsiadają wszystkich. No tutaj skrajna wiadomo, że może być nieobsiadana, ale ja jej nie zabieram, ponieważ to jest podgrzewany ul. W związku z tym jeszcze przed chwilą, jak tu zaglądałem, to było pełno, ale wyjąłem, wychłodziłem troszeczkę i już uciekły. Muszę poczekać, jak się ogrzeje. 18 dzień marca, 10 stopni, dość silny wiatr, a pszczółki latają. I to nawet w niektórych ulach dość intensywnie. Co one noszą? No pyłku nie widzę, ale po coś latają. Wodę mają, czyli nie po wodę.
Jest 22 dzień marca. Temperatura tak między 12 a 14 stopni. Ten ul jest najsilniejszy w pasiece. Przez całą zimę matka utrzymywała czerwienie i było 35 stopni. Ja jej próbowałem zmusić do tego, żeby przestały czerwić. Zalewałem gniazdo, wyłączałem podgrzewanie, nic z tego. 35 stopni przez całą zimę matka trzymała.
23 dzień marca. Temperatura 19 stopni. Pierwszy przegląd dopiero taki gruntowny. Też znaczy gruntowny, tylko niektóre ramki sprawdzam. Noszą pyłek, w związku z tym czerw. Matki powinny być. A tutaj tak to wygląda. Jest to marzec. Prawda? No. Dobrze to wygląda.